Co? Aktorstwo musi być.
No dobrze.
Ja mówię, czego będziecie potrzebować, tak? A ty mówisz od razu swoją.
No. I krzesła i determinacja.
Tylko bardziej z emocją, no.
No jak znowu są krzesła?
Krzesła, krzesła, krzesła i determinację.
Krzesła!
No, to tyle na ten temat. <laughs> Nie no, jesteś tym, co jest, czyli?
To było 5. No jak raper, nie? To było 5.
Było 5. Ja ostatnio tak robiłem, że pokażę wam 5.
<laughs>
W tym nagraniu objawię ci 5 prawd. Ty. I pokazywałem kurwa 4, nie? To teraz szybko, zdrowo i przyjemnie.
To dobre.
Może być?
Nie!
Nie?
Szybko, zdrowo i smacznie.
Aha, dobra. Gadżet numer 1. Przenośna torba na posiłki. <laughs> I co teraz? No zajebiste to było i teraz muszę coś powiedzieć, to się wytnie, nie?
To tylko wy coś wiesz w ogóle? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> Dobra, to...
Dobra, chyba wiem, jak to powiedzieć, dobra. <clears throat> Dobra, kurde, co mi to? Dobra. Piąty, szósty teraz, tak? Punkt numer 6, bardzo, bardzo ważny. O kurwa, nie, no nie, tak pieprzyć, dobra. Punkt numer 6, według mnie jeden z ważniejszych, czyli dieta. Niby każdy wie, że trzeba trzymać dietę, że to poprawia tak naprawdę wszystko, ale mało kto... Kurwa, no nie wiem. Może dieta jest bardzo ważna.
Jak widać, Marta rządzi. <laughs> Może być tak, nie? Co to znaczy Marta rządzi? Pasuje do mojego stylu. Nie wiem, zobaczymy jak do twojego.
Dobra, my nagrywamy, Mariusz, wiesz, pracujemy ciężko, na serio.
Dobra. Jaki dasz ten tagi? Co?
Nie wiem, czosnek, cebula i Mariusz Mróz.
Kurde, same mi się pojawiają teraz w głowie jakieś kościelne rzeczy. O kurde, ale po prostu chyba dawno w kościele nie byłem. No dobra, nie poruszajmy tego tematu. Tutaj macie Instagram, zobaczcie sobie. No tu no najwięcej masz na rękach.
No, pracowałam bardzo dużo rękoma.
Co to jest takie śmieszne?
Nie.
Nie umiem takie proste rzeczy powiedzieć, wiem.
No bo jakbyś to zobacz, jak się kąpiesz, co tam ci potem wychodzi.
Mariusz, chciałbyś coś dodać jeszcze?
Nie. <laughs> Nie, no czekaj, nie.
Okej, więc żegnamy się w takim
Zróbmy to razem. Na krześle. Co?